Witam Państwa, jestem Hertan, a to Mansion, tak, to Slender Mansion. Jako że właśnie skonwertowałem odcinek z Survivors, to part 2 do specjalna 50 widzów, w ogóle wam dziś dziękuję za 62 subskrypcje. No to co, będziemy startować. Dzisiaj mam zamiar przejść tą grę, ponieważ ją przeszłem po nagraniu. Dosłownie, przeszłem po nagraniu, jak gadałem z Brave'em. Jesionkiem, po prostu sobie grałem, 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 grałem. No i jakoś się to tak fatalnie skończyło, że grę przeszłem. Ja to mówię fatalnie, ponieważ nie nagrałem tego. No i co, Zbychu gdzieś tam jest. Będziemy znowu zbierać te itemy, które potem sprzedam na Allegro. I będę nagrywał dubul, jeżeli zrobię sobie teraz, wiecie, taki odcinek może na 2-3 próby. Jeżeli w ciągu tych dwóch, trzech prób tego nie przejdę, to próbuję jeszcze raz. Ogólnie wiem, że na dolnym piętrze można znaleźć chyba 5 artefaktów Adanosa. Tak naprawdę to ja sobie robię jakieś 5 itemów. Tam jest ogólnie ciastko, ale my idziemy pierwszy do łazienki. Zbychu! Zbychu! Chodźcie! Kolej musisz nalać. A nie, ja mam nalaną kolę. Zbychu! Idź tam robić, bo jest ta zmiana na telewizję naziemną. Idź robić z anteną. Albo przygotuj sobie itemy do robienia. Zbychu! No patrzcie się, skubaniec mnie. Udaje, że go nie ma. Aleś Zbychu dorobił. Zbychu! Zbychu! Gdzieżeś się krucy dziad podział? Zbychu! Chodźcie tu! Chodźcie! Ci mówię, że musisz mi pomóc. Pokaż, gdzie te itemy, a w ogóle ogarnij tego swojego psa, bo nam z Brave'em nie pozwolił przejść Mansion. Słyszysz? Zbychu! No widzicie, Zbychu jak przyjdzie to do czego, to spierdzieli w jakieś miejsce. Zbychu! No krucy idzie od Zbycha nie ma. No cóż, aż Tiger jeden. Klucz musimy znaleźć. Zbychu, gdzie ten klucz? O, tu jest ten klucz na dół. Zbychu, ale weź tam przynieś mi coś jeszcze do picia, bo mi się skończy zaraz to. Ta kola. Kola. Zbychu! Ty mi to teraz jaj nie rób. Nie wiem, gdzie ten Zbychu gdzieś zaś po las. A Zbychu jak gdzieś pójdzie, to go za 3 lata nie znajdziecie, bo to Zbychu jest. No i co, Zbychu ogólnie nam nie pozwoli, wiecie, ma tego swojego nieogarniętego psa i wiesz, jego nieogarnięty pies nie dał nam przejść Mansion. Co było tak, znaczy nie Mansion, tylko Survivorsa, co było dosyć wkurzające. No i będę musiał sobie ze Zbychem na poważnie pogadać. Bo Zbychu mnie troszeczkę wkurzył, że nie potrafi własnego psa ogarnąć. W sumie ja też mam taki problem. Zbychu? Ale ty miałeś tą fantę przynieść! No szkurucy idiot nie przyniósł fanty. No patrzcie się, jaki skubaniec. Tak, już się nie boję Slendera, biorę przykład z mojego mentora, mistrza, jakim jest magister PSP. I będę się starał kroczyć jego ścieżką. A tak ogólnie to kole mam. Dobra. No ładujże się! Muszę te itemy zbierać. A wiem, czemu mnie Zbychu złapał, bo pewnie chciał mi właśnie powiedzieć, że mam kolej i się zaraz wygazuję. Żebym ją trochę pił szybciej. Mężczyzn, wiem, ja to znam ogólnie, nie musisz mi tego mówić. Potem... Zbychu, ale ten posąg to taki jakiś niedorobiony, to idź to go lepiej przerób. Zadzwoń, weź tego, jak to się nazywał? Leonardo da Vinci, weź go tam, nie wiem, z grobu przyprowadź. Tak ogólnie nie przeszliśmy tej gry ostatnio tylko dlatego, że wasz główny prowadzący zapomniał o jednym itemie, jakim jest 3-metrowy zegar stojący w piwnicy. A potem znalazłem go i dlatego przeszłem grę. Być może też dlatego, że jakimś fuksem natoczyły mi się od razu dwa itemy po drodze, czyli mam tutaj na myśli... Jak to się nazywa? Obraz i miśka. Zbychu! No krócy dziad, gdzie ty jesteś? Wiecie, chciałbym to zagrać tak, wiecie, żeby teraz to przejść. Ale nie wiem, jak Slenderman będzie. Wiecie, on chyba ma dzisiaj gorszy humor. Oj, Zbychu, Zbychu. Cóżeś ty uczynił? Zbychu. Where are you? Zbychu! Bo ten zegar w piwnicy dzwoni. Idź, że tam go, nie wiem, przestaw czy wyłącz.
Już krucy dziod mnie nie słucha, skubany. Wiecie, bo on sobie myśli, że... No właśnie, jeszcze lagi mi się robią. Nie no, ja nie wierzę, Slender mieć lagi trzeba. Nie wiem, co zrobić, ale jednak potrafi. No cóż, Polak potrafi, to jest pierwsza zasada. O, jest obraz Zbychu! Ale weź tam zamaluj te dwie czarne postacie, bo to wiesz, bo to nam nikt wtedy tego nie kupi. Krucy dziód znowu cię nie ma. To Zbychu! Łogar! Ja tu do ciebie jak przyjaciel, a ty mnie zlewasz. No przykro mi ludzie, ale to jest Zbychu. Zbychu, Zbychu, Zbychu. Nie ten klucz. Krucy dziód. Przepraszam. No. Zbychu oświetlenie nawaliło. O. Dzięki, Zbychu. Zbychu, chodź na górę, bo tu trzeba tą antenę wziąć, coś tam poprzestawiać. Bo wiesz, że teraz ma być ta naziemna. Już tam w Gdańsku ponoć wyłączyli tą zwykłą. Zbychu znowu nie słucha. Ale on tam wyjdzie, nie bójcie się, on tam wyjdzie, ja to wiem. Widzicie, on tam już stał. Ja go widziałem za pomnikiem. Zbychu tak, wiecie, on udaje, że go nie ma, ale on tam jest i zawsze was słucha. Ale wiecie, to Zbychu, on teraz tu jest, widzicie? O, nie ma go. Kuźwa, Zbychu, co ty zrobiłeś? Uważajcie na tą doniczkę, bo to ona jest tak źle zrobiona. O, widzicie, Zbychu. Zbychu, ale miałeś tą kuźwa telewizję przestawać. Jezus Maria, Zbychu, ale ty jesteś dzisiaj nieogarnięty. Zbychu, o jest miś. O, jest obrazek. Tylko nie pamiętam, gdzie tutaj jest klucz. Tu jest klucz. Tu coś jeszcze było? Miś obrazek doniczka. Chyba tak, nie wiem. Wiem, że przerabiam głos w tej chwili. Zbychu! Ja chyba na parter już będę szedł, słyszysz? Chyba mnie nie zaś. Chyba zaś mnie ten skubaniec nie słucha. Ale to jest Zbychu, to się nie dziwcie. Zbychu! To ja idę na ten parter. Tam jeszcze porób z tą anteną i potem zejdziesz, będziesz te zdjęcia zbierał. Chyba o czymś zapomniałem. Ale to typowe u mnie.
Tu jest chyba zegar. Nie. Dobra, jest kółko od roweru. Tylko miałeś się tymi zdjęciami zająć potem. Pamiętaj. Fortepiany nie. Fortepian czy pianino? O, widzicie? Jest ten zasrany zegar. 9 na 12. No kurde się teraz męczy. Dobra. Nie no, przejść tą grę raz i teraz pieprzyć tak, no to już naprawdę. 11. Czegoś... A, proszek do prania. 12. Zbychu! No szkruc idiot! Ale zebrałem, Zbychu, i nie możesz mi podważyć tego, Zbychu. Rozumiesz, Zbychu? Bo ja bym tam jeszcze wyszedł, jakbyś kurde mi tego nie zepsuł. No Zbychu. Ale zebrałem, teraz masz to wystawiać na Allegro sam. Pamiętaj, proszek za... Ale masz tą jeszcze datę zmienić. Pamiętaj, przy proszku ma być inna data. I masz ją zmienić chyba na 30 zł, jeżeli dobrze pamiętam. Zegar wystaw za 2,5 tysiąca. Chyba że na eBayu, ale nie na Allegro mi się wydaje lepiej. Ale zrób tam jeszcze zdjęcia. To kółko roweru to wyjść tam wystaw za 500 zł. Napisz, że to jest jakaś tam wieś, nie wiem, jakaś porządna firma. Napisz Ferrari, może ktoś uwierzy. I co tam jeszcze było? Miśka to weź wciśnij. I jeszcze tam zrób taki opis, żeby to każde dziecko mogło kupić. Żeby wiesz, jakaś dziecko się o to biło. I wystaw go na licytację, bo to dzieci będą chciały. Ej, a to nie jest ten misiek ze szkoły, bo te miśki ze szkoły to takie dziwne były. Jakby co, to zaszyj go tam, jak gdzie będą dziury. A resztę to sobie wystawisz, a ciastko może zjeść. Tylko te wina weź tam wypij. Dobra, Zbychu. No to co ludzie? 12 na 12 można powiedzieć, że przeszliśmy Slendera, bo to jeszcze tylko zostało wyjść, co jest już w ogóle wzium, wzium, banalnie proste. No cóż, Zbychu mi znowu miał przypomnieć, że mam kolę wypić, bo się znowu wygazuje, a kola niegazowana to jest naprawdę dziadostwo, bo to jest tak naprawdę wtedy woda z karmelem i cukrem, więc no jeszcze lekką drobinką kwasu fosforowego. Tak, daję wam tutaj skład coli.
Kurwa, jest już cała wygazowana prawie. To dzięki, Zbychu, że mi przypomniałeś o coli. Wystaw te potem rzeczy na Allegro. No i co, ludzie, 12 na 12, przeszliśmy Slendera, tak, możemy to tak powiedzieć. Ogólnie ja już go przeszłem po nagraniu, jak to mówiłem z tym. No co, dochodzicie do drzwi i wyświetla się wam napis, coś tam survived, że przetrwaliście, po prostu o to chodzi, nie pamiętam już, jak to brzmiało. Wiem, że magister przeszedł sanatorium, gdzie tam nie jest Zbychu, od razu mówię, że w sanatorium nie ma Zbycha, ludzie, jakbyście chcieli wiedzieć. Zbychu tam nie występuje, to jest taki karłowaty brat Zbycha. On się nazywa chyba, tak, Zdzisiek. Nie Zdzisiek, jak on miał na imię? Nie, Edzio! Edzio ma na imię. Ten gościu z sanatorium, co wygląda jak Zbychu, to jest brat bliźniaczy Zbycha, tylko że on ma na imię Edzio i jest mniejszy od niego, jakbyście chcieli wiedzieć. No to co, ja się będę z wami żegnał. 12 na 12 przeszliśmy Slendera, już tylko zostało wyjść. Ale no, niestety Zbychu mi przypomniał, że muszę kolę wypić, bo się wygazuje, a więc no co. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, jestem Hertan, do zobaczenia w kolejnych odcinkach Slendera. I ogólnie znowu się nie bałem, jej, dzięki magister, biorę z siebie przykład, idę twoją drogą, cześć, na razie.